Dziś wszyscy zachwycają się grą czy to Cristiano Ronaldo, czy to Leo Messiego, czy golami Zlatana Ibrahimowicza. Jednak warto zastanowić się, kim będziemy zachwycać się powiedzmy za pięć, sześć czy siedem lat i kto wtedy zawładnie piłkarskim światem.
Z pomocą przychodzi nam pewien magazyn, który wybrał najlepszą jedenastkę na świecie zawodników w wieku dwudziestu jeden lat do dwudziestu jeden lat i tam znalazło się naprawdę jedenastu zawodników, którymi możemy się zachwycać za niedługo.
I w ten sposób w bramce znalazł się nie kto inny jak Thibaut Courtois, pierwszy Belg, zawodnik na co dzień Atletico Madryt, ale warto zwrócić uwagę, że tak naprawdę wypożyczony jest Chelsea Londyn, gdzie Chelsea ma pewnie obsadę bramki zapewnioną na, na wstępne naprawdę długie lata, bo gdy odejdzie Petr Čech, on jest jego nominalnym następcą, który już teraz prezentuje bardzo po, podobny poziom i myślę, że decyzja jest jak najbardziej słuszna, bo z tych bramkarzy, którzy mają do dwudziestu jeden lat, on jest zdecydowanie najbardziej doświadczony w lidze, w ligach europejskich i myślę, że z pewnością na to miejsce zasłużył.
Dalej mamy pierwszego przedstawiciela Realu Madryt, Carvajala, czyli młodego obrońcę dobrze prosperującego.
Carvajal jest obrońcą tym już nowoczesnym, podłączającym się do ataku, podwajającym prawego pomocnika, no i wprowadza bardzo dużo zamieszania na mm, połowie rywala. A na środku obrony pierwszym zawodnikiem jest Phil Jones, czyli zawodnik Manchester United, którego do tego klubu sprowadził nie kto inny jak Sir Alex Ferguson. On, Sir Alex Ferguson ma to do siebie, że przy transferach młodych zawodników myli się niezwykle rzadko. Tak było też w tym przypadku. Phil Jones może grać na wielu pozycjach, od defensywnego pomocnika przez środkowego obrońcę, po prawego, po prawego obrońcę, no i tak naprawdę jest bardzo uniwersalny i to jest też bardzo dobra jego cecha i myślę, że w przyszłości może stanowić o sile reprezentacji Anglii, przynajmniej w defensywie.
Pierwszy zawodnik z Ligi Angielskiej w tym zestawieniu. Dalej mamy zawodnika Realu Madryt kolejnego, chyba najlepszego w tym zestawieniu, yy, czyli Varana, który w poprzednim sezonie zaprezentował się bardzo dobrze, szczególnie w Lidze Mistrzów, który stanowił o sile obrony te, tego zespołu. Przecież nie przez przypadek był doceniony przez samego Jose Mourinho, który cenił go nawet bardziej w pewnych momentach niż Sergio Ramosa, czy przecież doświadczonego bardziej Pepe, za którego przecież grał w, yy, w niektórych meczach.
Varane jest niesamowity pod kątem obrony, odbiera piłki bardzo dobrze, ma znakomity refleks i chłodną głowę, jak na takiego młodego cały czas piłkarza zachowuje spokój nawet w Grand Derby, gdzie strzelał już bramki.
Tak, tak. Zatrzymał przecież Messiego w tamtym roku, to, to nie jest... Yy...
No i posadził Pepego na ławce, co było też pewnym rodzajem konfliktu na linii Portugalczyka z ówczesnym trenerem Jose Mourinho. Na lewej obronie widzimy kolejnego zawodnika z Premier League, obrońcę Southampton. Shaw to zawodnik bardzo szybki, bardzo dynamiczny, charakteryzujący się dobrym podaniem i dośrodkowaniem.
Tak lewonożny, tak?
Jest obiektem zainteresowań mocarzy z wysp.
Przez naj... Dokładnie, City tam ma, też złożyło za niego ofertę.
Na pewno Chelsea.
Teraz pytanie tylko, kto jest bardziej szalony, bo niebotyczne sumy za niego są y, oferowane. Czy włodarze Southampton, którzy nie chcą się zgodzić na T T, czy może włodarze na przykład Manchester City, którzy chcą bardzo duże pieniądze za niego wyłożyć. To jest bardziej szalony w tym, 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 nie wiadomo. Kolejny zawodnik to tym razem przedstawiciel Ligi Włoskiej, e, zespołu, który jest hegemonem w tej lidze, czyli Juventusu. Jest to czarnoskóry zawodnik, który biega gdzieś tam w środku boiska. Jest to Pogba. Pogba, który jest bardzo silny na nogach, tak jak na swój wiek, naprawdę widać, że dobrze rozwinięty e, fizycznie, ale także psychicznie, skoro gra na tak, waż-, tak ważnym zespole.
Tak, gdzieś, tak, gdzieś właśnie widziałem e, takiego mema, coś takiego, że Mario Balotelli plus mózg to się równa Pogba właśnie.
Ojej, no możliwe.
Pogba też strzela bramki z dystansu, ma bardzo silne uderzenie.
Tak, jest... Y...
No jest chyba takim kamyczkiem w ogródku Alexa Fergusona, bo on do Juventusu przyszedł za darmo, a teraz jest wyceniany nawet na czterdzieści milionów euro.
No tak. Tak.
Marco Verratti, jedyny Włoch w tym zestawieniu, to zawodnik P S G, bardzo dobrze prezentujący się w środku pola. P S G ma naprawdę bardzo silną tą formację, a on jednak grywa tam w pierwszym składzie. No i co można o nim powiedzieć? Doskonały przegląd pola, był przymierzany do Realu Madryt, jednak kupiono ostatecznie Illarramendiego.
Pierwszy Niemiec w tym zestawieniu, czyli zawodnik Schalke, Julian Draxler. Tego zawodnika chciał między innymi Jose Mourinho do swojej odradzającej się potęgi w Anglii, czyli Chelsea Londyn. Julian przedłużył kontrakt z Schalke, przez co po prostu zaspokoił e, pragnienia kibiców Schalke, tego zespołu, ponieważ stał się taką ikoną tego, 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 tego klubu.
W Bundeslidze asystuje, strzela, ma kluczowe podania. Isco, czyli Hiszpan, który zachwycił świat w poprzedniej edycji Ligi Mistrzów, gdzie ciągnął praktycznie os- sam ten wózek z nazwą Malaga. Znakomicie prezentującego się Isco na Mistrzostwach Świata do lat dwudziestu wyhaczyli właśnie włodarze Realu Madryt, no i on miał być tą, tym lekiem na całe zło po podejściu Mesuta Özila. No i przez pierwsze kilka kolejek był absolutnie kluczowy, strzelał bramki, ratował wynik jak choćby w pierwszej kolejce z Betisem. Ur- wyrósł na ulubieńca naprawdę san- całego Santiago Bernabeu, jednak po pewnym czasie teraz, w ostatnich czasach on siadł, jest troszeczkę ofiarą systemu cztery trzy trzy Carla Ancelottiego, gdzie nie bardzo jest właśnie miejsce na tą typową dziesiątkę, którą jest Isco.
I najpopularniejszy zawodnik tego zestawienia, tym razem Neymar, rodem z Brazylii, ten zawodnik jest. A przed przyjściem do Europy Neymar miał już nazwisko wyrobione, przede wszystkim z filmików na YouTubie mogłoby się wydawać, ale potwierdził swoją wartość między innymi na Pucharze Konfederacji, na którym to ciągnął grę Brazylijczyków, na jego grę przyglądało się bardzo, jego grę oglądało się bardzo, bardzo fajnie.
Tak. No i na koniec w ataku mamy zawodnika Evertonu Romelu Lukaku,
Tak, tak, tak. Czołg rodem z Belgii, owoc y, tego szkolenia belgijskiego, nie boimy się tak, tego powiedzieć, o którym zresztą mówiliśmy.
o którym mówiliśmy.
Zawodnik niesamowicie zbudowany, zawodnik, który do Premier League pasuje idealnie, jak się okazuje, swoją posturą przede wszystkim oraz także grą.
Co dużo mówić, nowy Drogba. Piszcie, kto waszym zdaniem jest najlepszym piłkarzem może z tej, z tej jedenastki, a może niekoniecznie najlepszym, ale zrobi najlepszą karierę. Czekamy na Wasze opinie, które zawsze są dla nas bardzo ciekawe i interesujące. Do zobaczenia w następnym odcinku.